Marienkrankenhaus z nazwy katolickiej, gdzie był nuncjusz papieski Pacelli, Eugenio Pacelli. Przybył tutaj kilkakrotnie do miasta Maryi, miasta, gdzie zmarł jego poprzednik, święty papież Benedykt piąty. Zmarł tutaj czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, a urodził się w Rzymie drugiego marca tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset piętnastego roku przy zamku Anioła. Nasz ostatni fatimski papież urodził się drugiego marca w tym samym miejscu w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku, w sześćdziesiątą szóstą rocznicę urodzin Leona trzynastego, który dwa lata potem został papieżem. Urodził się nasz Pius dwunasty w dniu jego urodzin, w sześćdziesiątą trzecią rocznicę urodzin został papieżem, ostatnim papieżem czasów ostatecznych. Jak się urodził za pontyfikatu polskiego papieża Piusa dziesiątego, którego widział anioł stróż Polski trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w Przemyślu, ukazując się naszemu Bronisławowi Markiewiczowi. Bronisław Markiewicz sprowadził Salezjanów do Polski, którzy przybyli również do Oświęcimia po tym, jak on utworzył klasztor Zgromadzenie Michalitów pod opieką świętego Michała Archanioła, który jest patronem Niemiec, ale również patronem Brukseli. Brukseli, gdzie urodziło się siedmiu wnuków króla Jana trzeciego Sobieskiego, gdzie był jego ojciec, gdzie był brat. Bruksela, która powstała, pierwsza wzmianka jest ósmego maja dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, a herbem jest święty Michał Archanioł. Tam szóstego sierpnia w tysiąc osiemset, w tysiąc siedemset, w sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku urodził się cesarz rzymski, król niemiecki Karol siódmy, wnuk króla Jana trzeciego Sobieskiego, który ufundował klasztor kapucynów w Warszawie. Kamień węgielny położył szesnastego lipca tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Ten nasz król Polski, który jest w niebie od jedenastego listopada tysiąc siedemset trzeciego roku, widziała to Maria Anna Lindmayer, karmelitanka bosa w Monachium, dzięki której uratowane zostało Monachium Miała rozkaz modlić się za rodzinę króla Jana trzeciego Sobieskiego, za jego córkę, regentkę Bawarii, która urodziła się koronowana w łonie matki drugiego marca, drugiego lutego tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego roku na Wawelu. Jesteśmy w szpitalu, który uratowała wielokrotnie Matka Boska. Matka Boska, patronka Hamburga, tego miasta, gdzie było właśnie spotkało się tych dwóch papieży, sto trzydziesty drugi i ostatni papież, Pius dwunasty, czyli Eugenio Pacelli, jako Eugenio Pacelli przybył tutaj do Hamburga. Kościół tutaj jest nowy. Już osiemnastego czerwca w, tysiąc, w dwa tysiące dwunastym roku ustalili, że to jest kościół dwunastu religii, a w dwa tysiące piętnastym przyszedł do Hamburga człowiek z Kolonii, który jest teraz nazwany arcybiskupem, który sprzedał kościoły. Kolonii, gdzie urządzili miasta, gdzie arcybiskupem był wnuk Sobieskiego, Klemens August. Dzisiaj mamy, przygotowana jest gazeta na dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Będzie to rocznica, kiedy w Berlinie wydano wyrok śmierci na naszego dziadka, naszego dziadka Konstantego Drozdowskiego. Miał czterdzieści lat. Osierocił pięcioro dzieci. Został skazany na karę śmierci za podanie chleba. dwunastego luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest również rocznicą niezwykłej koronacji i niezwykłego synodu we Frankfurcie nad Menem dwunastego lutego dziewięćset, siedemset czterdzieści dwa, synod zwołany przez świętego Bonifacego. Tysiąc lat potem, dwunastego lutego w tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku we Frankfurcie nad Menem odbyła się niezwykła koronacja. Wnuk Sobieskiego króla, który jest w niebie od tysiąc siedemset trzeciego roku, jedenastego listopada, koronował swojego brata, arcybiskup Klemens August koronował swojego brata jako cesarza rzymskiego, króla Niemiec Karola siódmego.
W tym mieście, Hamburgu, w pięciu kościołach było śpiewane Te Deum dwudziestego czwartego kwietnia w tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku. Było nie tylko msze były, ale również wielkie fajerwerki na, na Alsterem, które wszystko jest dochowane do dnia dzisiejszego. Ale władcy świata to wszystko pozmieniali. I teraz na dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest podane, że w szkołach jest religia dla wszystkich. Multikulti, religia na wszystkich. Zaczęli od Ukrainy. Jest wspomnienie o tym, że jedenastego dziesiątego będzie dziesiąta rocznica, jak B szesnaście zrezygnował z papiestwa. Była sto pięćdziesiąta piąta rocznica objawienia się Matki Boskiej w Lourdes, ale również była sto pięćdziesiąta piąta rocznica urodzin arcybiskupa Juliana Nowowiejskiego, biskupa Płocka, zlikwidowanego planowo dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy do Oświęcimia przywieziono trzystu trzech Polaków z Pawiaka, wśród nich był święty Maksymilian Kolbe, już przeznaczony na likwidację na czternastego sierpnia czterdziestego pierwszego roku, kiedy podpisano kartę atlantycką, kiedy wszystko było zaplanowane. Był to pięćset dwudziestosiedmioletni plan, który zakończył Franciszek dwunastego października w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Rzymie. No a tego dnia w Warszawie było spotkanie fatimskie. Stelin i wszyscy, no, nowa ewangelizacja. Nikt nie chciał wspomnieć, nikt nie chciał wiedzieć o ofierze sakramentek, które oddały się, żeby Polska była Chrystusowa. Sakramenty w Fundacji Królowej Marysieńki, która w tysiąc osiemset, w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku u Matki Boskiej na Piasku piętnastego sierpnia zrobiła ślub, że jeżeli zwycięży Jan trzeci Sobieski pod Wiedniem, wówczas ufunduje klasztor Serwitek, sa-, Sakramentek w Warszawie. Serwitek mi się pomyliło, bo Serwitki, zakon Serwitek ufundowała Teresa Kunegunda Sobieska w Monachium, gdy rodzina przez Boże Miłosierdzie mogła się spotkać po dziesięciu latach, dziesiątego kwietnia w tysiąc siedemset piętnastym roku w Monachium. Ufundowała właśnie zakon Serwitek, który poznała w Wenecji.
Nie ma o tym żadnego wspomnienia. Przestępcy ogarnęli świat. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża z Lourdes, która objawiła się świętej Bernadetce jedenastego, jedenastego lutego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. W dniu, kiedy w Polsce urodził się arcybiskup Julian Nowowiejski. Teraz jedenastego lutego będzie sto sześćdziesiąta piąta rocznica jego urodzin. Przedtem przy Lourdes ufundował pustelnię Matki Boskiej Nadziei Herman Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, Żyd z rodu Arona, wnuk rabina Poznania, rabina Hamburga, Wandsbecku i Altony, nawrócony mocą Eucharystii w Bad Ems, Herman Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, odnowił Karmel we Francji, w Anglii i w Polsce. Owocem jego nawrócenia jest Karmel w Wadowicach, gdzie święty Rafał Kalinowski jedenastego września w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku dziękował siostrom z Łagiewnik za wydanie życiorysu Hermana Cohena, Cohena, przez który nawróci się wielu Żydów. Co stało się faktem nawet w nawróceniu Daniela od Serca Jezusowego, karmelity Bosego z Żywca, który urodził się dwudziestego dziewiątego stycznia w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w Żywcu. W ukryciu przeczytał książkę o Hermanie Cohenie wydaną przez siostry z Łagiewnik. Został świętym karmelitą w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, a zmarł w Hajfie. W Hajfie, gdzie sprowadzono podczas Eksodusu czterdzieści siedem jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku załadowano sto pięćdziesiąt ciężarówek, cztery i pół tysiąca Żydów na statki we Francji. Zawieziono ich do Hajfy, tam ich ostrzelano. Zmieniono nazwę statków siedemnastego lipca w czterdziestym siódmym roku na Exodus czterdzieści siedem i przewieziono ich wszystkich do Hamburga ósmego września w czterdziestym siódmym roku. Dano ich na, dano ich do obozów koncentracyjnych w Lübece, angielskich obozów koncentracyjnych.
To był triumf państwa Izrael. Dlatego też mówią, że to było podstawa do państwa Izrael. Państwo Izrael, które proklamowano czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, a tego dnia do, do obozu koncentracyjnego Dachau umieszczono w obozie koncentracyjnym Dachau dwa i pół tysiąca dzieci i kobiet z Czechosłowacji, z, ze Słowacji. Kazano płacić im za czynsz. Ksiądz Roth wywalczył dla nich więzień Dachau, wywalczył dla nich osiedle mieszkaniowe czwartego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Został zamordowany w sześćdziesiątym roku. Przeszkadzało im, że mówił prawdę o burmistrzu Dachau, który był nazistą. To tak samo jak nie ma prawdy o burmistrzu Dachau Kramerze, który przejął Włocławek jako komendant i siódmego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku aresztował czterdziestu czterech duchownych z biskupem Kozalem we Włocławku. Za zlikwidowanym biskup Kozal został zlikwidowany w Dachau dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Dzień upamiętnia Dzień Islamu. W tym roku, dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, spotkali się ci, którzy z nowej religii w sanktuarium świętego Andrzeja Boboli w Warszawie. Wśród nich był biskup Ciereszka, ten, który był odpowiedzialny za kult, za wprowadzenie do beatyfikacji świętego Michała Sopoćko, księdza Michała Sopoćki, którego listy mam tutaj w Hamburgu, przyjaciel mojego taty. Spotkałam się z biskupem Ciereszką, jeszcze z księdzem Ciereszką w kwietniu dwa tysiące drugiego roku. Wpisał mi w książce, którą podarował jako córce apostoła Bożego Miłosierdzia. Nie wiedziałam, że sprzedał Kościół, że należy do innej religii, do religii, przerażającej religii miłosierdzia, magicznego miłosierdzia wyszczepiania. Bo Dachau, obóz koncentracyjny, czego jestem świadkiem, został przejęty przez władców świata, przez Izrael.
osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zrobiono akcję Miłosierdzie Franciszka, wyszczepianie mieszkańców. Możemy widzieć świadectwo, jak do szczepień zachęca osiemnastoletnia Polka Julia. W centrum miasta ośrodek do wyszczepiania dla wszystkich mieszkańców. Nie trzeba gazu. A teraz wszyscy umierają. Jezu, ufam Tobie. Nowa religia człowieka, który zniszczył Kościół. Kim jest ten człowiek? osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku wyniesiono ławki z kościoła świętego Józefa. Zrobiono jedyny kult Jana Pawła drugiego. Za to jest ten człowiek odpowiedzialny. Odpowiedzialny jest również razem z burmistrzem Hamburga, który urodził się dwudziestego stycznia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tego samego dnia co ksiądz Michał Woźnicki, za wyszczepianie mieszkańców. Również są odpowiedzialne za wojnę na Ukrainie, którą zaczęli akcją w ratuszu zamiast sześćset sześćdziesiątej szóstej rocznicy uczty świętego Macieja w ratuszu zarządzono wojnę na Ukrainie. Także tutaj Hamburg jest centrum działań, gdzie są szkoleni Morawiecki od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, gdzie nagrodę Die Zeit dostawał Geremek, nagrodę Die Zeit dostał Donald Tusk, wnuk zastępcy komendanta Stutthofu i Neuengamme. Program pięćset dwadzieścia siedem, w którym umieszczono jest pięćset dwudziestu siedmiu kapłanów przywiezionych do Dachau trzynastego grudnia w czterdziestym roku. Wśród nich był arcybiskup Nowicki, który razem z męczennikiem komunistów, księdzem Zatorem Przytockim, który od czterdziestego ósmego roku był więzienia, więziony i torturowany siedem lat i siedem miesięcy, który zmarł na stojąco w Bazylice Świętego, Bazylice Mariackiej w Gdańsku, przy pomniku, który ufundowali, ufundował biskup Nowicki i ksiądz księża, którzy przeżyli ten Holokaust kapłanów.
Ufundowali w sześćdziesiątym czwartym roku pomnik dwóch tysięcy siedmiuset siedemdziesięciu dziewięciu kapłanów. Tak samo pomnik jest ufundowany w Bazylice w Poznaniu świętego Piotra i Pawła przy pomniku naszego kardynała Leduchowskiego, który zaprosił na misję dwunastego kwietnia w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku Hermana Cohena z Hamburga, którego dziadek był rabinem Poznania. Ufundowany jest pomnik dwudziestego trzeciego kwietnia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku trzech tysięcy dziewięćset dwudziestu kapłanów zamęczonych podczas wojny dla nowej religii, która teraz istnieje, zaplanowanej religii. Dlatego ten, ta gazeta z dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jest ważnym świadectwem przejęcia ich władzy. dwunastego lutego w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku do Warszawy przybył Hans Frank, odpowiedzialny za prawo w Niemczech. Zaczął tak swoją działalność. Spotkał się również na Wawelu z Fryderykiem Zollem, który odpowiedzialny był za prawo w Polsce. Także działają dalej. A teraz dziennikarz Sterna Niklas Frank przemawia w katolickich akademiach. Ostatnie jego wystąpienie we Frankfurcie nad Menem w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest przerażającym dowodem na to, że ich władza i ich działanie na ziemi i w Kościele się nie skończyło. W Kościele katolickim była to rocznica, dwusta osiemdziesiąta rocznica koronacji naszego wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego na cesarza rzymskiego, króla Niemiec. dwunastego lutego w dwa tysiące ósmym roku tu w Hamburgu, w tak zwanej Katolickiej Akademii, występował Marek Prawda, szkolony też w Hamburgu przez władców świata, przez Helmuta Schmidta, przyjaciela Breżniewa, z którym się razem spotykali w Bonn i w Hamburgu, który przekazał, Breżniew przekazał Schmidtowi ikony, które fotografowałam w Muzeum Kunst und Gewerbe trzynastego maja dwa tysiące roku. Umarli też dziesiątego listopada, umarł w osiemdziesiątym drugim roku umarł Breżniew, dziesiątego listopada w dwa tysiące piętnastym roku umarł Helmut Schmidt. A wszystko było zgromadzone w tym miejscu, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty.
Była tam katedra, katedra mariacka zburzona w tysiąc osiemset ósmym roku, szóstym roku. Wcześniej był tam klasztor świętego Anskara, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. Święty papieżu Benedykcie piąty, święty papieżu, wszyscy święci, wszyscy błogosławieni, wszyscy, którzy oddali swoje życie za świętą wiarę katolicką, wspomagajcie nas w tej ostatniej walce. Dziękujemy Panu Bogu i Matce Boskiej za księdza Michała Woźnickiego, apostoła urodzonego dwudziestego stycznia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, do którego pielgrzymowałam z męczennikami z Dachau, z księdzem Michałem Woźniakiem, zamęczonym w Dachau szesnastego maja w czterdziestym drugim roku, dla którego już brałam ziemię w dwa tysiące szesnastym roku, dla parafii świętego Piotra i Pawła w Pędzicach, z arcybiskupem Julianem, z, z arcybiskupem Johannesem Neuhäuslerem, więźniem w Dachau, urodzony przy Dachau dwudziestego siódmego stycznia w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Swoje ostatnie urodziny, mając pięćdziesiąt siedem lat, spędził w Dachau. Są życzenia dwudziestego siódmego stycznia w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Tego dnia podobno wyzwolili Oświęcim, gdzie zlikwidowano Maksymiliana Kolbe, którego numer jest tylko różnica między numerami arcybiskupa Julian, arcybiskupa Neuhäuslera i, i świętego Maksymiliana Kolbe jest tylko tysiąc dziesięć. Wszystko dobrze zaplanowane. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża z Lourdes, nasz święty arcybiskupie Julianie Nowowiejski, wspomagajcie nas wszyscy święci, święty Boże, Matko Boża. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.